Jak miałem 8 lat, dowiedziałem się o pewnych stronach i w tamtym momencie jeszcze mnie to nie interesowało, byłem za młody, ale w wieku 12 lat stwierdziłem, że trochę się od tego uzależniłem. Trzeba było, wiecie, raz dziennie, czasem częściej, dwa razy dziennie. I tak mniej więcej do 14 roku życia, oczywiście z przerwami, ale czuło się wtedy źle, czuło się, że nie powinno się tego robić. Nie chciałeś o tym nikomu powiedzieć. I do teraz w sumie nie chcesz o tym nikomu powiedzieć, dlatego nagrywam ten film właśnie dla Was, bo wydaje mi się, że wiele osób ma z tym problem, ale nikt nie chce o tym rozmawiać. Więc to jest poradnik, jak przestać, coś, co zadziałało na mnie i wydaje mi się, że zadziała na każdego z Was, jeżeli będziecie się trzymać po prostu tych prostych kroków. W pierwszym podpunkcie musicie się zastanowić, dlaczego chcecie przestać. Dlaczego chcecie przestać? To jest jeden z najważniejszych punktów. Chcę przestać, dlatego że chcę mieć więcej energii podczas dnia, nie chcę się wstydzić za samego siebie, nie chcę oglądać tego przekłamanego obrazu rzeczywistości, który tak naprawdę tak nie wygląda. Wolę na przykład pójść na siłownię, zamiast to zrobić. Wolę pójść na trening, żeby zbudować swoje ciało, niż pójść i zacząć tą czynność. Więc najpierw musicie się zastanowić, dlaczego chcecie przestać. Jak macie już powody do tego, żeby chcieć przestać, to to już jest wasz naprawdę dobry fundament, bo już macie ten cel. Czyli zamiast tego, żeby to zrobić, wolicie pójść na przykład na trening, wolicie pójść na siłownię, wolicie pójść na przykład w tym momencie, ja zamiast to robić, a mogłoby mi się chcieć, ja nagrywam film. I musicie znaleźć sobie taki powód, dlaczego chcecie przestać. Ja na przykład dlatego chciałem przestać, żeby mieć więcej czasu na nagrywanie filmów, na montowanie tych filmów, na gadanie do Was, na wrzucanie ich i tak dalej. I w momencie, w którym bym to częściej robił, ja bym nie miał czasu na to, żeby Wam wrzucać te filmy, nie miałbym czasu na to, żeby je montować, nie miałbym czasu na to, żeby nad nimi myśleć. I to jest mój powód. I przez to, że ja zacząłem nie mieć czasu na to, żeby to robić, bo właśnie przez to, że ja zająłem się montowaniem, zająłem się obróbką zdjęć, zająłem się tym wszystkim wokół, zająłem swoją głowę, nie jestem w stanie nawet myśleć o tym, żeby pójść do łazienki albo poleżeć sobie w łóżku i zacząć to robić, bo mi się nie chce, bo jestem zajęty czymś innym. Mam ochotę wrzucić film, mam ochotę sprawdzić sobie statystyki, poanalizować, jak tam poszło, mam ochotę pomyśleć nad filmem, pomyśleć, co mogę zrobić, albo mam ochotę pójść na siłownię. Najczęściej właśnie ludzie, którzy przestają to robić, chodzą na siłownię. Dlaczego? Bo tam macie spokój ze swoją głową. Cały czas możecie sobie pomyśleć o sobie. No i w tamtym miejscu też tego po prostu nie zrobicie. Jest to miejsce publiczne, dlatego zajmujecie na tyle głowę, że nie jesteście w stanie tego zrobić i to jest właśnie ten dobry powód do przestania.
Czyli tutaj już dochodzimy do następnego podpunktu, czyli zamień energię na coś pożytecznego, czyli tak jak Wam mówiłem, zamiast pójść i wykorzystywać Waszą siłę życiową, to, że będziecie za chwilę zmęczeni tylko dlatego, że woleliście sobie zwalić w łazience czy w łóżku, zamieńcie to na coś, co faktycznie Wam się przyda. Zróbcie sobie 10 pompek, pójdźcie na siłownię, nagrajcie film, pójdźcie na boisko, zacznijcie trenować, zacznijcie sobie myśleć, nie wiem, napiszcie książkę, przeczytajcie książkę, zamieńcie to na coś pożytecznego. I pamiętajcie, że ból, który przeżyjesz w tej sytuacji, odmawiając sobie go, to jest twoja siła następnego dnia, tylko dlatego, że sobie faktycznie odmówiłeś, a nie dałeś się ponieść tej chwili. Następnym podpunktem jest to, żebyście zmienili pogląd na drewno, kość, nie wiem, jak chcecie to nazwać, wiecie, to co odstaje. No, musicie zmienić pogląd na to, na daną sytuację. Dlaczego to się dzieje? Dlatego, że wy chcecie się jakoś wyżyć. Nie zawsze wyżyć się typowo seksualnie. Nie chodzi o to, że wam się chce w danym momencie, nie chodzi o to, że wy musicie, tylko chodzi o to, że wasze ciało chce akurat spożytkować jakąś tą energię. I dlaczego akurat spożytkować na to? Możecie na wszystko inne. Po prostu przeczekać i faktycznie zająć się tym, czym chcielibyście się zająć. Wiem, że coś masz z tyłu głowy, wiem, że chciałbyś cokolwiek zrobić, wiem, że chciałbyś napisać książkę, wiem, że chciałbyś się pouczyć i to, że spożytkujesz energię właśnie na to, zamiast na to, to tylko świadczy o tobie, że naprawdę chcesz z tego zrezygnować. Jak sobie myślisz o tym, żeby to zacząć robić, po prostu pomyśl sobie, że twoje ciało chce jakiegoś wysiłku fizycznego, chce szybkiego strzału dopaminy. I ty mu nie daj tego szybkiego strzału dopaminy, tylko daj mu coś ciekawszego. Coś, co na dłuższą metę mu się przyda. I do tego bardzo pomaga medytacja. I teraz uznacie mnie za jakiegoś debila. Ale nie, medytacja nie jest jak w filmach. Nie siedzicie tak przez kilkanaście godzin i w sumie w samej ciszy i nic nie robicie. Nie, medytacja na tej zasadzie nie działa. Medytacja działa na zasadzie takiej, że sobie siadasz w wygodnym miejscu i faktycznie przez te 10-15 minut starasz się skupić tylko na oddechu, nie myślisz o niczym, starasz się wgłębić w głąb swojego ciała, sprawdzić, co cię boli, czy tak naprawdę chcesz tego, być w porządku ze swoją głową w końcu i odciągnąć się od tego strzału dopaminy, który cały czas jest. Czy scrollujecie TikToka, czy oglądacie YouTube'a, czy właśnie walicie k***a. Wszystko, wszystko tak naprawdę da się po prostu wypracować tu w głowie. Jak wy jesteście w porządku właśnie ze swoją głową, jest o wiele prościej, a ta medytacja do tego doprowadza. I ostatnim jak dla mnie punktem jest nie odliczanie dni. Dlaczego nie odliczasz dni? Dlatego, że jak będziesz sobie mówić, o, pierwszy dzień jest w porządku, nie zrobiłem tego, drugi dzień jest w porządku, trzeci dzień jest w porządku, 500. dzień jest w porządku i w 500. pierwszym dniu nagle się okazuje, że odpadasz, że jednak miałeś chwilę słabości i coś się stało. I wtedy sobie myślisz, O, no to w takim razie jestem zły na siebie, no ale jak już jest dzień zerowy, no to co to za problem, żeby następnego dnia też sobie odpuścić. Następnego dnia, w sumie jak jest na zerowym dniu, a było 500, to trudno, zrobię jeszcze raz, może w ten dzień nawet dwa razy, no bo przecież dni mi się już skończyły. Bardzo fajnie sobie zapisać na przykład datę i wtedy jest w porządku. Wtedy przestaliście faktycznie i możecie sobie powiedzieć, że od tego momentu tego nie zrobiliście, albo od tego momentu sobie postawiliście, że tego nie zrobicie i parę razy oczywiście się zdarzyło, ale nie jest to żaden problem, bo w tym momencie sobie po prostu postanowiliście, że tego już nie będzie. I to jest jak dla mnie o wiele lepszy sposób niż wszystkie inne, bo takie coś Was będzie tylko demotywowało. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam dałem do myślenia i trzymajcie się. Cześć.